Zapraszam wszystkich serdecznie na premierę mojego najnowszego szlagieru pandemicznego z czasów kwarantanny. Siekiera, motyka, kasza, manna, już mnie wkurwia kwarantanna. Siekiera, motyka, łyżka, nóż, weź spierdalaj wirus już. Siekiera, motyka, róży, kolec z nudów grozi wam pierdolec. Siekiera, motyka, łyżka, nóż, mnie pierdolec dopadł już. Siekiera, motyka, siana, kupa, od siedzenia boli dupa. Siekiera, motyka, kwiaty polne, chyba drinka se pierdolne. Jak to żyć i o czym śnić? Wirus nam nie daje żyć, bo w kościele zakaz być, a do sklepu możesz iść. Siekiera, motyka, trudne chwile, siedzimy tu jak debile. Siekiera, motyka, łyżka, nóż, mnie pierdolec dopadł już. Siekiera, motyka, piłka, szklanka w noc, cisza w dzień, łapanka. Siekiera, motyka, srebrno miedź, na dupie w chałupie siedź. Maseczkę na buzię włóż i do sklepu idziesz już. Kwarantanny mam już dość, boli ogonowa kość. Siekiera, motyka, ciepła kawa mi się wcale nie poprawia. Siekiera, motyka na tablicy. Wieźcie mnie do radecznicy. Z siekierą, z motyką, z róży kolcem wirus przegrał bój z pierdolcem. A za miesiąc o tej porze mi psychiatra nie pomoże.